No słuchajcie, no w końcu udało się trafić no najlepszą kartę TOTS do tej pory. No wydaje mi się, że to jest nawet najlepszy traf w całym tym roku FC 25. Także słuchajcie, zobaczcie to sami. Zapraszam do oglądania. Także witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z FC 25. Mamy, słuchajcie, drużynę TOTS Bundesligi, karty, które właśnie w tym momencie wyświetlają wam się na ekranie. Jest dość dużo spoko kart, no Harry Kane wygląda jak najlepszy napastnik w grze. Ale dobra, na razie zostawiamy tą drużynę Bundesligi i mam paczkę z gwarantowaną kartą Premier League TOTS. To jest tylko i wyłącznie mężczyzna, także zobaczmy, kto to będzie. SPD z Holandii. Tak szczerze to nie wiem, kto to jest. Liverpool? Ty, to będzie Gravenberch, słuchajcie, to będzie Gravenberch 95. Co za traf, słuchajcie. O mój Boże, przecież on kosztuje 600 tysięcy. Gravenberch w tym momencie ponad 600. Matko boska, pięknie, pięknie, pięknie rozpoczynamy. Dobra, słuchajcie, także tak prezentuje się ekipa, przechodzimy testować tego Gravenbercha. Także tak, słuchajcie, prezentuje się ekipa pierwszego rywala w kwalifikacjach do FUT Champions. Jest naprawdę bardzo spokojnie, średnia ekipa, ale zobaczymy, co ten gościu potrafi. No zobaczmy, czy Gravenberch potrafi prosto podać piłkę. <laughs> Gdzie ty podajesz, chłopie? Miałeś do Trenta podać. Dlaczego ty jeszcze nie wybiegłeś do tej piłki, ale dobrze, że obroniłeś. O, ale on jest w ogóle wielki, matko boska, Gravenberch jeszcze do Ronaldo. Ronaldo, lewa noga, Howard to obronił. Mertens w polu karnym, ależ piękne uderzenie Mertensa i mamy bramkę, jak on to zrobił? O Jezu, ale strata Rolą Blą i Ronaldo niestety kompany. Gravenberch może z przewrotki, no to było dziwne. Ale Ronaldo się pokręcił, ale Howard. Ale piękna wrzutka, ale Marquinhos, no chłopie, kończ to. Piękny odbiór Bena Klepa, jeszcze do Ansu Fatiego, Ansu Fati do Ronaldo, Ronaldo, kompany. Próbuję może uderzyć power shotem tym, <laughs> ale dostał w łeb. Oj, Gravenberch świetnie i teraz może power shot jeszcze raz, no przestań blokować mi te strzały, paruwo. Pięknie Mertens do Ronaldo, Ronaldo to musi być bramka, mocno pięknie 2-0. Gravenberch, świetne podanie do Ansu Fatiego, Ansu Fati, dobra, jeszcze się jakoś utrzymał. Wycofanie i może w końcu ten power shot Gravenberch. Nie wiem, czemu ja chcę nim uderzać tym power shotem, ale chcę coś fajnego trafić, no. Oj, Gravenberch, świetny przeszedł, właśnie coś takiego mi chodziło. Saka górą do Ronaldo i Ronaldo w polu karnym, Howard. Super, i Ansu Fati może z power shotem, to było ciekawe. Próbujemy wkręcić tym Saką, <laughs> nie wiem, co to było, myślałem jakiś poradnik na TikToku, ale coś nie wyszło. Dawaj Gravenberch od razu, szybki przerzut do Saki. O Jezu, to było świetne podanie, to było idealnie, to idealnie wszystko. To może być asysta tego sezonu, także spróbujmy to skończyć Saką. Ej, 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 tu był faul, panie kolego. Może Saka fineska? O Jezu, Saka, ależ to rozegrał. Ale to podanie od Gravena, miodzio.
Ansu Fati wjeżdża w pole karne i Drivenik delikatny. Howard jest niski, więc nie powinien mieć problemów z bronieniem takich strzałów. Teraz spróbujmy jeszcze raz poradnik z TikToka. Mam mniej więcej celować tutaj. Odpowiednia siła. Ej, no w sumie to wkręciło się to. Dobre, dobre to było. Teraz spróbujmy jeszcze raz, tym razem mocniej. No teraz nie wyszło. Kolejny przerzut Gravenbercha, czy tym razem... No kurde, jakie on ma przerzuty, człowieku. Ten Saka tu po prostu wychodzi praktycznie sam na sam dzięki jemu podaniu. O Jezu, co ja zrobiłem. Boże, przepraszam, to powinna być bramka. Puszczę sobie, słuchajcie, Dalglisha, bo robię jego ewolucję. Ostatnio się bardzo fajna pojawiła. Dobra, spróbujmy jeszcze raz tak samo podać do tego Saki. Nie no, to jest, słuchajcie, jakieś oszustwo. Ta piłka cały czas idealnie dochodzi. Może fineska taka. Obronił to. Gravenberch <laughs> przewrotka, prawie by miał normalnie gol życia i jeszcze Cancelo. Pięknie 4-0. Tym razem Gravenberch, piękny przerzut do Ansu Fatiego. Boże święty, jakie on ma dobre te przerzuty. Jeszcze Dalglish to przejmie. Podanie do Mertensa. Mertens po krótkim słupku 5-0. No przeciwnik nie jest wyższych lotów, to prawda, ale bardzo przyjemnie jak na razie gra się tymi zawodnikami wszystkimi. Oj, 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 niedobrze i Eze wjeżdża, ale Thuram... Nie wiem, co zrobił Thuram, ale nie strzelił w bramkę. Bukayo Saka, podanie do Mertensa, Mertens może jakaś wrzutka do Dalglisha, Dalglish dawaj z przewrotki! To było słabe. Dawaj Kenny Dalglish, Kenny Dalglish się rozpędza, ależ Kompany wjechał! Mertens, super podanie do Bukayo Saki, Bukayo Saka to może być jego kolejna bramka w tym spotkaniu, fineska zza pola karnego, chyba to było 6-0. Kenny Dalglish, który jeszcze nie ma żadnego upgrade'u, pięknie Kenny. I mamy rejczki, słuchajcie, no wcale się nie dziwię, ale tak późno dość zrobił to rywal, mógł to zrobić ociupinkę wcześniej. No jak tak dalej pójdzie, to uda się wbić, słuchajcie, 5-0 w kwalifikacjach do FUT Champions, fajnie by było. Także odbieram sobie tę ewolucję Dalglisha, która daje mu po prostu 5 na 5 i teraz wchodzimy sobie w ewolucję, wybieramy ewolucję from pitch to dance floor i wybieramy Dalglisha i dzięki temu będzie miał on takie statystyki, takie playstyle i jeszcze dodatkowo 5 na 5. Myślę, że bardzo solidna karta, nie ma co się zastanawiać, słuchajcie, ja go robię. Także słuchajcie, w końcu w tych ulepszeniach można przepalać tocy, także to jest naprawdę niesamowite ułatwienie i zrobiłem 14 razy 83. No także słuchajcie, lecimy, pierwsza paczka 14 razy 83, niestety bez karty TOC, chyba że ta karta kryje się w środku, zobaczmy. McAllister i Rodrigo, no nie za ciekawie. No i słuchajcie, druga taka paczka 14 razy 83, bez karty TOC niestety, także skipujemy, nie ma co. No przydałoby się te tocy, bo jednak przypalam do tocy i przydałoby się, żeby tutaj leciały też tocy. Kolejna taka paczka, już trzecia, słuchajcie, bez karty specjalnej, no come on, jeszcze nawet bez walkoutu? Serio? No ja rozumiem, że trafiłem dzisiaj Gravenbercha, ale bez przesady, no. I ostatnia taka paczka, 14 razy 83 bez karty TOC, 4 paczki 14 razy 83 i ani jednej karty TOC.
Trzeci raz McAllister. <laughs> Jeszcze słuchajcie, player pick 85+, zobaczmy, trzy karty do wyboru. Cancelo, tutaj mamy Wilson i tutaj mamy pierwszą kartę TOTS z Bundesligi. Jest to pani Kogel 91. Co najlepsze, możemy tutaj wybrać na przykład te dwie karty i tak szczerze, nie wiem, czy te player picki nie są bardzo fajne. No ta karta wygląda ciekawie, gdyby ona była piłkarzem, nie piłkarką, to myślę, że mogłaby być grywalna. <laughs> Zrobiłem jeszcze jednego player picka, ale to już naprawdę będzie ostatni, bo nie mam już tego nisko ocenionego foderu. Tu jeszcze Ter Stegen i Vitinha, no to już ten player pick dużo słabszy. Jeszcze paczka pięciu piłkarzy ocenie 82, niestety bez karty, to no coś ciężko jest trafić te karty, naprawdę. Dobra, zrobiłem jeszcze jednego player picka, 85+, proszę dajcie jakąś kartę, to jest Renard, to będzie mit i jeszcze. No spoko overallki to są generalnie, nie? Dobra, przechodzimy teraz do spotkania o pierwszą rangę w kwalifikacjach do FUT Champions, także musimy się skupić i musimy to wygrać. Tak prezentuje się ekipa Kenny na ławce, lecimy. Także tak prezentuje się ekipa w starciu o pierwszą rangę w kwalifikacjach do FUT Champions. Najlepsze nagrody, jakie możemy dostać w całym Ultimate Team. Lecimy. Trencik, super podanie do Bukayo Saki. Dawaj Bukayo Saka, pokaż coś ciekawego jeszcze do Mertensa. Mertens! Źle to przyjął od razu, jeszcze Gravenberch. O mój Boże, co to było? Pedro Neto, no się do gościu jeszcze Pedro Neto gra, no nie mogę. Super podanie od Trencika do Bukayo Saki. Bukayo Saka będzie wjeżdżał w pole karne, spróbuj na R1, daj mi spokój tym Theo Hernandezem, no. Teraz Gravenberch, może teraz power shotem, niestety nie. Pięknie Bukayo Saka i fineska z tego miejsca, no nie, nie na Buffona takie rzeczy. O, ależ to było dobre podanie, no kto to tak podaje? Rogers, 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 to będzie bramka. Pięknie, Jaszyn. Dobra, słuchajcie, ostatnio każdy rzut wolny strzelony w ten sposób to była bramka, także no spróbujmy to po prostu powtórzyć, czy to Mertens może zrobić? No ustawił się tam gnój jeden, jeszcze Saka nie strzela. Gravenberch, <laughs> znowu ten chory przerzut, matko boska, co to jest? Co prawda tym razem Theo Hernandez na lewej obronie. Ale Saka dał piłę do Ansu Fatiego, Ansu Fati, nie mam pojęcia, w jaki sposób to wpadło, ale jest gol. Ansu Fati, nie do Ronaldo, kolego, chyba że Ronaldo, co ty robisz, Ronaldo? Ale tu była okazja na jakieś nożyce takie. Oj, Ronaldo, Ronaldo, to było słabe. No dobra, chłopie, ten Theo Hernandez już nie ma żadnych sił, no on... Ty, jak on wyszedł tym bramkarzem, co ja zrobiłem, matko? I Ronaldo jeszcze, ja już się po głowie drapałem, no nie, no jaki wstyd. Nie no, poważnie, bramka, co to za turę w ogóle, no? Nie no, ten Kenny Dalglish jest jakiś posrany, po prostu może z tego miejsca uderzmy? No, ciekawe to było. Nie, nie, nie tak łatwo, Zambrotta tu będzie jeszcze podawał, wiedziałem o tym, dawaj Thuram, jesteś taki szybki, dawaj Thuram, Thuram! O Jezusie, nie no, nie mam słów. Dawaj Ansu Fati, masz 99 tempa, no chłop, jesteś szybszy od tego obrońcy, jeszcze Ansu Fati, fineska, świetnie. O Jezu, Pedro Neto, jeszcze się przesunąłem, dajcie mi spokój z tym Pedro Neto już.
Super rozegranie akcji, jeszcze fake shot, nie, no nie wytrzymam. Kenny Dalglish, nie, ten Thuram jest taki mocny, taki mocny jest ten Thuram. Kolejna bramka Megmy, tym razem, no nie będę wychodził z tego spotkania, bo już puściłem tego Dalglisha wcześniej, żeby tą ewolucję zrobić. Ale wygrać to będzie mega ciężko. Ale super przejęcie Gravenbercha, podanie do Rogersa, ale od razu Zambrotta tu jest, no. I brawo Jaszyn, dobrze to obronił. Wow, jeszcze jakoś Pedro Neto to zmieścił. Pedro Neto totalnie mnie rozjechał w tym spotkaniu. Jeszcze Chris Wood leci! Podanie! <laughs> Jeszcze chciałem podać do Czerkiego, ale się nie udało. No i ostatecznie przegrywamy to spotkanie 7-2, totalna dewastacja, ale nie czułem jakoś bardzo na początku siły rywala, ale potem jakoś się odpalił, nie wiem, o co chodziło. Zagrajmy sobie pierwsze spotkanie FUT Champions. Także tak prezentuje się ekipa już pierwszego rywala FUT Champions. No jest to ewidentny fan Barcelony, praktycznie cały skład złożony z kart Barcelony, chyba cały swoją drogą był. No zobaczymy, co potrafi. Ronaldo i Ronaldo po krótkim słupku, Rüdiger no Rüdiger jest to jednak nie cały skład Barcelony. Benakle, pięknie Benakle 1-0 za tego Rudigera. Nie no, Jezu, Jaszyn, Jaszyn, co to było, Jaszyn? To było delikatne uderzenie Jamala, no jak w prawdziwym życiu praktycznie, no. I Ronaldo, o Jezu, zablokował to. Gravenberch, oj, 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 to było bardzo dobre, jeszcze Marquinhos z przewrotki. Jakim cudem. Ansu Fati, wrzutka na Ronaldo, Ronaldo, Erik przeszkodził. Bukayo Saka, no przestań blokować moje strzały. Jeszcze Ronaldo, mocna petarda 2-1. Ale Ronaldo się tym obrócił i trivelka, no jakim cudem to trafia w słupek. Cristiano, no nie, no on dobrze tym Van der Sarem wychodzi, naprawdę. Pięknie Mertens, ale ograł rywala i Ronaldo nie trafia w bramkę, jakim cudem, powiedzcie mi. Wchodzi Dalglish. Ależ Mertens dał piłę do Saki, Saka jeszcze górą do Ronaldo, Ronaldo jeszcze, no i Van der Sar to łapie, no nie, jak on dobrze nim wychodzi w ogóle. Dalglish, proszę cię, Dalglish, no jest, dawaj, dobra, Mertens to zrobi, Mertens to strzeli, pięknie Mertens, 3-1 w końcu. Trent Alexander-Arnold, o. Nie, nie w ten sposób, nie no, Pedri nie strzeli mi bramki, nie może mi strzelić Pedri, pięknie Cancelo. O, nie no, co to jest za podanie od Gravenbercha? Saka oczywiście do tego dobiegnie pierwszy. Wycofanie jeszcze do Dalglisha, to było niepotrzebne. Kenny Dalglish, lewa noga, piękne wykończenie, brawo.
Matko boska, <laughs> jaki to jest bramkę? Ja sobie tak na odwal strzeliłem, a kiedy Dalglish strzela bramkę, no niesamowita karta jak na razie. A on jeszcze w sumie żadnej ewolucji nie dostał, więc zobaczymy, co to będzie już po kompletnej. I Marquinhos pięknie idealny wślizg. Mertens super podanie do Ansu Fatiego. Ansu Fati wchodzi w pole karne, jeszcze do Dalglisha, Dalglish do samego siebie i strzela kolejną bramkę. Chyba hat-trick swoją drogą z ławeczki. 6-1, przeciwnik zakolejkował pauzę i mamy rage quit. Chyba trzeci dzisiaj, tak mi się wydaje. No i odbieramy pierwszy element ewolucji Dalglisha. Już ma 92 pace'a, 91 shootingu, jeszcze 3. Teraz słuchajcie, paczka 5 piłkarzy ocenie 83 plus, niestety bez karty TOTS. I na zakończenie paczka 7 piłkarzy ocenie 82 plus, po raz kolejny bez karty Team of the Season. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co wam udało się ciekawego trafić na rozpoczęcie TOTS-ów Bundesligi. No mi się udało trafić Gravenbercha z paczki gwarantowanej Premier League. Bardzo fajny traf, ponad 600 tysięcy. Także co, słyszymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!